Witam wszystkich w kolejnym vlogu. Tak się miewają byczki grudniowe. Teraz jesteśmy u Simów, które przyjechały w maju w zeszłym roku. Właśnie otwarliśmy żyto zrobione w balot. Tak to wygląda. Podsuszone. Schło u nas około 5 dni. Szarolesik, chodź do nas. Chodź, się przywitasz. Dalej, chodź. Chodź, chodź, ile mamy na ciebie czekać? Bardzo jestem ciekaw, ile teraz te byczki ważą, bo one mają skończone 14 miesięcy. Tak wyglądają. Szarolesik, chodź. Przyjdziesz czy nie, leniwcu? Chodź dalej. No. W końcu się ruszył, bo nie czaił się za bardzo, żeby przyjść się przywitać z widzami. No już jesteś, całe szczęście. Dzisiaj robiliśmy jeszcze owies. Zasiałem taką mieszankę owsa z trawą. Robiliśmy to w baloty. Właśnie zawinięte. A teraz sobie przejdziemy na kukurydzę. No, jesteśmy na plantacji kukurydzy. Tutaj macie ziemniaki. Odmiana Lord.
Jak widać, ziemniaki zaczynają kwitnąć. Tutaj jest kukurydza, odmiana SM Kurant i SM Piast ze Smolic, polskie odmiany. Kukurydza była siana 25 maja. Sorry, 25 kwietnia. Została odchwaszczona Zeagranem i Nikosarem. Zeagranu poszło litr 40, Nikosara poszło pół litra. Tak widzicie, tak się prezentuje. Teraz niedawno były robione dwie odżywki. Także pojechaliśmy samym fosforem, jedna odżywka, a druga odżywka to była mikroskładnikami, plonwit kukurydza. Do tego dorzuciliśmy jeszcze dodatkowo schelatowany cynk, 1 kg, tam jest około 115 gram w kilogramie na hektar. Dołożyliśmy tytanitu 0,2 i dołożyliśmy 2 litry aminokwasów. Trochę była kiepska, teraz już ruszyła. Zobaczymy, na którym liściu taka średnia sztuka jest. Sobie przejdziemy. I tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem liści. Niektórzy jeszcze te dwa dolne liczą. Ja tych dolnych nie liczę, bo to tam niby się tego nie liczy. Jedni liczą i drudzy nie liczą. Także tak widzicie, tak to wygląda. Kukurydza jest obecnie za kolano gdzieś tak około. Jeszcze planuję jedno odżywianie aminokwasami. Do aminokwasów oczywiście dorzucę odżywkę plonwit kukurydza 3 litry na hektar. I na tym zakończę. Chyba że teraz w weekend nic nie popada, nie będzie opadów. Wtedy w takiej sytuacji już kolejna odżywka nie pójdzie. Teraz przejdziemy sobie na żyto hybrydowe Delaro. To żyto jest obecnie we fazie nalewania ziarna. Już taka dosyć zaawansowana faza. Tak żebyście mieli widok z góry, jak to wygląda. No jest różnica między populacją a hybrydowym i te nasiona plon zwraca, także mam nadzieję, że tym razem będzie tak samo.
Także rzut jeszcze na tą kukurydzę. Wydaje mi się, że na kiszonkę nie ma co cudować i kupować zagranicznych drogich odmian, bo no polskie odmiany też się sprawdzają, także jak będzie padać, to wszystko urośnie. To chyba na tyle dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym vlogu. Cześć.